Dzisiaj porobimy sobie triki na hulajnodze i teraz przechodzimy już do samych trików. Teraz po prostu zrobię trik numer 1, czyli skok bunny hopem czy tam hopem, zależy jak mi wyjdzie, po prostu na krawężnik i to będzie cały trik. Teraz będzie trik z bunny hopem i hopem, a następny trik wykonam ja. Teraz zrobię po prostu samego bunny hopa i hopa. Teraz zjadę z krawężnika. Teraz zrobię bara i 1.8. Teraz zrobię bara. Dobra, to będzie zaliczone i teraz zrobię 1.8. Jak mi się uda, to nie chce mi się powtarzać. No coś takiego. Myślę, że odcinek Wam się spodobał i widzimy się w następnym odcinku.